Za chwilę złożymy znicze na miejscu, w którym leżą osoby, spoczywają osoby pomordowane przez Ukraińską Powstańczą Armię w nocy z ósmego na dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zaatakowano Basznię i zaatakowano Podlesie. Zginęło w tym, w tych dwóch miejscowościach zginęło wówczas trzydzieści jeden osób. Proszę teraz o złożenie zniczy przez przedstawicieli harcerzy i strzelców. Uczcimy jeszcze pamięć pomordowanych minutą ciszy.
Znajdujemy się przy cmentarzu w Baszni Dolnej. Na tym cmentarzu pochowane są też inne ofiary nacjonalistów ukraińskich, które zginęły w latach późniejszych. Chciałbym jeszcze wspomnieć o naszej akcji. Kto może wcześniej brał w niej udział, to, to będzie wiedzieć. Przeprowadzamy akcję jedenastego lipca Zapal Znicz Pamięci. I wtedy udajemy się wspólnie na groby osób pomordowanych na terenie powiatu lubaczowskiego, żeby zapalić im symboliczny znicz pamięci i oddać po prostu hołd za to, że zginęli, za to, że byli Polakami. Wydarzenia w Baszni opisywał Tadeusz Kosior. Uciekłem w kierunku Borowej Góry na odległość około pięciu kilometrów. W polu tym przeleżałem do godzin rannych. Do wsi obawiałem się w nocy wrócić, gdyż dochodziły odgłosy strzelaniny, a nadto widziałem łunę palących się zabudowań. Udałem się do domu, gdzie zastałem ojca i siostrę Leontynę, a brat leżał w pokoju zamordowany. Następnie z ojcem poszliśmy do brata, który mieszkał po sąsiedzku i tam zostaliśmy zamordowani. Stryjecznego brata z żoną oraz drugiego stryjecznego brata Antka, również zamordowanego. Ogółem w tej wsi banda ukraińska wymordowała około trzydzieści osób. Teraz udamy się na cmentarz, zapalimy symboliczne znicze pamięci, oddamy hołd ofiarom, które zostały zamordowane w tej, w tej okolicy.
Masowo mordowano wszystkich Polaków, którzy zamieszkiwali małe przysiółki między Cieszanowem a Rudką. Jedną z ofiar tych zbrodni był właśnie Szczepan Soroń. Tutaj, popatrzcie sobie w tamtym kierunku, mamy dwa krzyże. To jest symboliczny grób Szczepana Soronia, którego zamordowała U P A drugiego bądź czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Chcieliśmy, a, aby przejść tą trasę tutaj w okolicach Cieszanowa, Lubaczowa, e, po grobach ofiar nacjonalistów ukraińskich, ale także pamiętając o tych, którzy swoich grobów właśnie nie mają tam na wschodzie. Mamy nadzieję, cały czas mamy nadzieję, że także nasza instytucja, Instytut Pamięci Narodowej, będzie mógł za jakiś czas wkroczyć tam i rozpocząć prace poszukiwawcze, a także budować cmentarze tym Polakom, tym obywatelom drugiej Rzeczypospolitej, którzy zostali wtedy w nieludzki sposób pomordowani. Dziękuję Wam, że chcieliście się włączyć do tej naszej inicjatywy. To dla nas bardzo ważne, że właśnie młodzi ludzie chcą w czymś takim uczestniczyć. No i wszystkim gratuluję przede wszystkim ukończenia rajdu, że nie było żadnych negatywnych przygód. Opiekunom także bardzo, bardzo dziękuję i bardzo gratuluję e, wytrwałości.
Tutaj Rudka to była wieś czysto polska w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, więc to był ewenement na skalę całego, całego regionu. Nie było tutaj jakichś przykładów konfliktów z mieszkańcami sąsiednich wsi narodowości ukraińskiej. Wszystko zmieniła druga wojna światowa. Tragedia nastąpiła dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zaatakowała wieś pierwsza na tym terenie sotnia Ukraińskiej Powstańczej Armii o kryptonimie Mesnyki, dowodzona przez Iwana Szpontaka Zaliźniaka. Rudka została okrążona, zabudowania systematycznie podpalane, także w niedługim czasie ze wsi zostały tylko zgliszcza. I jak widzicie, do dnia dzisiejszego ta wieś nie została odbudowana. Rudka to przykład największego masowego mordu dokonanego przez Ukraińców na Polakach na terenie powiatu lubaczowskiego. Przypominam, zginęło sześćdziesiąt pięć osób narodowości polskiej. Za mną znajduje się pomnik upamiętniający ofiary tych tragicznych wydarzeń z dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jest to jedno z najważniejszych miejsc pamięci narodowej na terenie powiatu lubaczowskiego i jeżeli przejeżdżacie tutaj tą trasą, warto czasami stanąć Zatrzymać się na chwilę zadumy przy tym pomniku i wyobrazić sobie, że kiedyś była tutaj piękna polska wieś. Pomordowanych złożono w jednym masowym grobie i w pojedynczych mogiłach na cmentarzu na terenie Nowego Brusna.